Pociągu, która poszła na wschód, a nasza połowa poszła z Nowosybirska na południe. To jest stronę Barnaula, Semipalatyńsk, Alma-Ata i Taszkentu. Naturalnie my przejechaliśmy około jakie dwieście pięćdziesiąt kilometrów może do Talmienki. I w Talmience nas rozładowali. Mróz był bardzo, to była bardzo mocna zima, bardzo silny mróz. Mróz był czterdzieści poniżej zera. Jak nas wywozili z domu, mróz był około trzydzieści stopni Celsjusza poniżej zera. No i w Tajmience nas wyładowali na peronie, no i potem czekaliśmy na konie i sanie. To byli ludzie tacy jacyś jakby Mongoli, mieli małe koniki i sanie. Na nich popatrzeć, to można było się nastraszyć. Więc załadowali nas tam na sanie. Nasza matka była w ciąży, ona już była w siódmym miesiącu. I wieźli nas w głąb tajgi. Pierwsze było Zajcowskie, co się nazywało. No i tam niektórzy gajowi, leśniczy wysadzili. Myśmy pojechali dalej. Było e, inna e, e, posiołek taki, o, Czornieńkie nazywało się. Więc tam tak samo gajowi i pewni leśniczowie wysiedli. My naturalnie, nasza rodzina i tam jakich e, dziesięć więcej rodzin, gajowi i leśniczy, jechaliśmy na uczastek sto pierwszy. No i tam nas wy-, wysadzili i dali nam pomieszczenie. Pokoje byli małe. Do mniejszego pokoju poszła rodzina mniejsza, taka jak nasza. Myśmy byli, nas było czworo. A do większego pokoju dwie rodziny, która się składała może z trzech, czterech ludzi każda. No i naturalnie <clears throat> na drugi dzień politruk przyjechał i zwołał wszystkich tych, którzy mieli iść do pracy na wospitanie, to znaczy na taką pogawędkę Dlaczego my tu jesteśmy i co my tu będziemy robić. No i naturalnie my wszyscy poszliśmy do takiego większego pokoju, gdzie on zaczął nam mówić, że jesteście tutaj do pracy, wy, my was przywieźliśmy tu, dlatego że wy jesteście elementem niepewnym dla Związku Radzieckiego i możecie zapomnieć już o Polsce. Już wy więcej Polski <clears throat> oglądać nie będziecie. Będziecie tutaj pracować na żywicowaniu. Jak nie umiecie pracować, my was nauczymy. A jak nie chcecie, to my was zostawimy. No zostawim to znaczy zastawim, to znaczy, że nie dadzą jeść. I tak właśnie było. Jeżeli ktoś miał wykonać pewną normę, jak na, żywi-, na, wyży-, na żywicowaniu trzeba było zrobić cztery tysiące pięćset e, drzew co, i w trzech dniach. I jak w trzech dniach tego się nie obrobiło, no to oni nie dawali pełną e, tego stawkę chleba albo cukru, bo tylko to, co myśmy dostawali, chleb i cukier. I wspólny kocioł naturalnie. Można było pójść, wziąć e, tego do menażki zupę, którą oni gotowali, majster gotował. No i w tym tak samo znalazł może troszkę parę tych nitek mięsa wołowego, e, kapusta, no i kartofle. No i tak było, jeżeli ktoś zrobił normę, dostawał funta chleba czy więcej, ile oni tam przypisali. A kto nie zrobił, więc dawali siedemdziesiąt pięć procent albo pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent tego. Więc naturalnie e, jeść tylko chleb i czego dużo nie było, no to ludzie słabli, no i naturalnie były wypadki, że ze słabości umierali po prostu w lesie koło drzewa. No i pracowaliśmy w lesie, obrabialiśmy te drzewa. To było jeszcze pod koniec marca, jak trzeba było coś do jedzenia więcej. Więc ja się wybrałem na, do wioski, e, nazwisko Szypiczno.
No i poszedłem okrągłą drogę, która była jakie piętnaście kilometrów. No i naturalnie zaszedłem do wioski, więc za ubranie dostałem jakie pięćdziesiąt funtów kartofli, które wziąłem na plecy. No i chciałem iść do domu, ale krótszą drogą, którą mnie powiedzieli, że jest o siedem kilometrów krótsza. Naturalnie trzeba było przejść przez staw pewny, który dokładnie nie zamarzał. No i ja przeszedłem kawałek i potem się wwaliłem w ten staw, ale kartofli nie wypuściłem i jak ja stamtąd się wygrzebałem, <clears throat> to jest bardzo ciężko mnie teraz powiedzieć. Cały mokry, przez pasmo gór, a to były góry takie, że trzeba było iść, to były wąwozy takie, że trzeba było iść do góry i do dołu, do góry i do dołu. I ja tak się namęczyłem, że jak zaszedłem do domu, to ze mnie para szła. No i naturalnie w nocy złapało mnie zimno. Matka mnie obkładała e, zimnym tym ręcznikiem, bo mnie temperatura prawie już zabijała. Ale przez noc puściła mnie i ja znowu poszedłem do roboty. Po roku czasu stało mnie się znowu to samo, ale później to mi się nigdy nie powtórzyło. Byliśmy na tym uczastku do e, jesieni.
Przepraszam bardzo, a ile rodzin tam było polskich, jak pan myśli?
Tam, gdzie ja byłem, było jakie dziesięć rodzin. Tam wiem, że był jeden leśniczy, jeden nadleśniczy, a reszta byli gajowi. No i naturalnie myśmy się nie poddawali, stale śpiewaliśmy polskie piosenki. Tam był jeden taki leśniczy, jeden Jankowski, zdaje mi się, czy jego nazwisko. On był naprawdę takim patriotą polskim, więc myśmy się z-, zbierali i śpiewaliśmy piosenki narodowe. No i chociaż to Rosjanom nie za bardzo się podobało, ale myśmy robili swoje. Nam już e, tego nie zależało, co oni z nami zrobią, bo myśmy wiedzieli, że my tutaj już je-, jesteśmy na straceniu. Oprócz tego jeszcze przywieźli tam obok nas, to było jakieś pół kilometra, takie dwa baraki, gdzie przywieźli Żydów. Byli to Żydzi, którzy uciekli przed Niemcami w stronę Lwowa.
I we Lwowie naturalnie Rosjanie ich złapali. No i potem pytali ich, gdzie oni chcą iść, czy oni chcą zostać tu e, we Lwowie, czy oni chcą z powrotem iść pod władzę niemiecką. Więc Żydzi chcieli iść pod władzę niemiecką. Więc co Rosjanie robią? Wsadzają ich do wagonów i wysłali ich na Sybir. I właśnie oni byli tam, przyjechali i my poszliśmy tam ich zobaczyć. Byli w opłakanym stanie. Była tam jedna rodzina, było pięć córek i jedna z nich, najstarsza, była doktorką, więc ona nam bardzo dużo pomogła.